Katolickie Przedszkole imienia Świętego Józefa w Tarnobrzegu zorganizowało festiwal pieśni i piosenki patriotycznej pod tytułem Tobie Polsko. Do udziału w nim zaproszono dzieci ze wszystkich tarnobrzeskich przedszkoli. Była to druga edycja festiwalu pieśni i piosenki patriotycznej. Pierwsza odbyła się jeszcze przed wybuchem pandemii koronawirusa. Ku uciesze organizatorów festiwal w tym roku po przerwie znów mógł się odbyć.
Zaprosiliśmy przedszkola zarówno te publiczne, jak i niepubliczne z terenu Tarnobrzega. Zgłosiło się nam trzynaście przedszkoli, czternaste będzie nasze. Także jesteśmy no, niezmiernie szczęśliwi, bo jednak ta liczba jest taka okazała. Tym bardziej, że dzisiejszego dnia wiele przedszkoli u siebie, w swoich placówkach właśnie świętuje kolejną rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Także jest nam no, niezmiernie miło i cieszymy się z tak licznego odzewu innych przedszkoli.
Występy przedszkolaków poprzedziło wspólne odśpiewanie hymnu państwowego oraz hymnu przedszkola katolickiego.
Święty Józefie, dobry patronie, sławię Cię dzisiaj, pociechy małe, bo Ty codziennie troszczysz się o nie, do Ciebie tulą serduszka całe. Tylko Jezusa za Syna miał, wszystkich na niebie widzieć by chciał. Pomóż serduszko kochanym ciesz, kochać Jezusa, by szczęście mieć.
Małych uczestników festiwalu przywitał dyrektor przedszkola, proboszcz parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy ksiądz Jan Biedroń. Następnie najstarsza grupa przedszkola katolickiego zaprezentowała słowno-muzyczną interpretację Drogi Polski do Wolności.
Piękna nasza Polska cała, dumna, wolna, dobra jak mama. Kocham Cię, Polsko, Tyś mą ojczyzną, tak bardzo sercu blisko. Kocham Cię, Polsko, Tyś mą ojczyzną, tak bardzo sercu blisko.
Gdy przyszedł czas festiwalowych występów, dzieciaki z poszczególnych przedszkoli prezentowały się na scenie, wykonując dowolne utwory, wszystkie jednak o tematyce patriotycznej, między innymi poprzez naukę tekstów piosenek i śpiew, przedszkolaki uczą się tego, co bardzo ważne – patriotyzmu.
Muszą się uczyć po to, by znać wartości, wartości człowieka jako Polaka, docenić to, co mamy teraz, dziękować za to, że możemy żyć w wolnym kraju, w kraju niepodległym, który jest na mapach świata. Także myślę, że to jest wartość taka nadrzędna, którą no, my musimy pielęgnować.
Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy i w końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie sto Dwadzieścia trzy lata nie było nas na mapie świata, jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości.
Z festiwalu nikt nie wyszedł z pustymi rękami. Dla wszystkich uczestników organizatorzy przygotowali nagrody upominki.
Niepodległość, trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy? Kto mi wytłumaczy? Tak to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz, łatwo je zrozumiesz.